Siemanko, dzisiaj opowiem wam o paru easter eggach i ciekawostkach, które możecie znaleźć w Cyberpunku. Zapraszam do oglądania. Pierwszy easter egg dotyczy wieżowca obok Arasaka Industrial Park, a dokładniej tego, co znajduje się na jednej z wyższych kondygnacji budynku. Jedynym racjonalnym sposobem na dostanie się tam jest wywołanie alarmu w czasie misji Koty w ciemności, podczas której infiltrujemy park Arasaki.
Narobiłeś burdelu. Arasaka wysłała wsparcie.
Takemura poinformuje nas, że odwaliliśmy syf i już leci wsparcie. Co trzeba zrobić? Wskoczyć na AV-kę widoczną na nagraniu i nie spaść z niej. Poleci z nami prosto w omawiane miejsce.
Udało się.
Świetna robota, Vi.
Okej, co teraz?
Teraz musimy usunąć się w cień i uzbroić w cierpliwość. Skontaktuję się z tobą tuż przed paradą. Do tego czasu postaraj się nie pakować w żadne kłopoty.
Na platformie pojawi się napis Well done, co jest oczkiem od deweloperów puszczonym w stronę gracza, za odkrycie tego easter egga. A jak stamtąd zejść? Cóż, budynek jest tak skonstruowany, że przy lekkim parkurze da się zejść. Nawiązanie do GTA San Andreas. Easter egg znajduje się w tym miejscu nieopodal miasteczka przyczep i jest zabawnym odniesieniem do GTA San Andreas, a dokładniej do misji, w której CJ ma za zadanie gonić pociąg na motocyklu wraz z Big Smoke'iem. Według części graczy jest to jedna z najtrudniejszych misji, a słowa, które wymawia Big Smoke w razie niepowodzenia akcji, możemy bezproblemowo określić legendarnymi, a jednocześnie najbardziej memicznymi w historii gier wideo.
All we had to do was follow the damn train, CJ.
W świecie Cyberpunka sparodiowano ich jako JC oraz Little Smoke. Takemura a Hideshi Hino. Dobra, słuchajcie, bo teraz jest gruby szajs. Zawsze kiedy ogrywam Cyberpunka, a fabuła dociera do momentu przygotowań brawurowego porwania Hanako-samy w trakcie corocznej parady platform Dashi, pojawia się moment zapoznania naszego kolaboranta Arasaki, czyli Takemury, i Wakako. A jeszcze wcześniej, przed salonem fikserki, zaczepia nas starszy pan, który jest święcie przekonany, że właśnie spotkał prezentera telewizyjnego i komika Hideshi Hino, który wygląda jeden do jeden jak Takemura.
Może zaczynają mi się mylić imiona, ale pamięć do twarzy mam całkiem niezłą. I tę twoją gębę już gdzieś widziałem. W telewizji?
To niemożliwe.
Oczywiście, a niech mnie. Hideshi Hino we własnej osobie.
W samą porę.
Wiesz, co to za jeden? Hideshi Hino z wieczornego pasma rozrywkowego. Był świetny, zanim wpadł w nałogi. Potrafisz jeszcze zrobić to swoje słynne lepiej zapnijcie pasy.
Nie.
Dalej, takich rzeczy się nie zapomina. Tylko jeden raz.
Vi, powinniśmy wejść. Teraz.
Hideshi, zrób starszemu człowiekowi przyjemność.
To naprawdę nie jest najlepszy moment.
No dalej, całe lata tego nie słyszałem.
Ech. Lepiej zapnijcie pasy! Wow.
Cholera, co się z tobą stało?
Nie wiem. Sam siebie nie poznaję.
Hideshi Hino, smutno, żeby się aż tak stoczyć.
Hideshi Hino. Komik.
やめろって言ってんだ。竹村五郎です。岡田さん。
Później w kilku miejscach miasta można znaleźć plakaty z jego wizerunkiem.
Takemura. Świetnie wyglądasz.
Osobiście zainteresowałem się sprawą i zacząłem szukać informacji na ten temat. Czy Takemura i Hideshi Hino to ta sama osoba? No, poniekąd wyglądają tak samo, nie? Z jednej strony kłóci się to z jego rzekomą przeszłością i pochodzeniem ze slumsów Chiba 11, ale z drugiej strony to były ochroniarz samego Saburo Arasaki, więc z różnych względów jego przeszłość mogła zostać zmyślona. Na przykład dla propagandowego wizerunku, jakoby dobra korporacja wyciągała dzieciaki z biedy. Ale wychodzi na to, że nie. Nie udało mi się znaleźć nic, co wskazywałoby na rzetelność tej lub innej tezy, natomiast samego Hideshi możemy spotkać osobiście podczas uroczystości w Black Sapphire. Więc co z tym podobieństwem? Najpewniej to celowy zabieg ze strony twórców lub tak zwany recykling modeli, czyli używanie tego samego modelu twarzy drugi raz, co jest powszechne w dużych grach. Zatem możemy to potraktować jako zwykły easter egg. Nietypowa broń Dextera DeShawn. Pamiętacie Dextera DeShawn? Tego fiksera, który po 2 latach nieobecności wrócił do fachu ze zleceniem dla V i Jackiego, a potem znów odszedł, ale tym razem na zawsze przy pomocy Takemury? Mało kto o tym wie, ale jego ciało istnieje i można je odnaleźć, udając się w głąb złomowiska, tam gdzie na mapie już nie ma drogi. Znajdziemy w tym miejscu gnijące truchło, a obok wyjątkową broń Dexa.
DeShawn. Właściwy człowiek na właściwym miejscu, nie?
Bowiem jest ona wyjątkowa z dwóch powodów. Pierwszy jest oczywisty, to wygląd. Ale drugi, bardziej zastanawiający, to fakt, że każdy jeden strzał kosztuje euro-dolara, co jest nietypowe. Zacząłem szukać informacji na ten temat, Wychodzi na to, że jest to po prostu żartobliwa gra słów i celowo zaimplementowana przez twórców mechanika, która ma sens jedynie w angielskim tłumaczeniu. Streszczając i tłumacząc meritum tego żartu słownego, Dexter DeShawn wystrzelał się z każdego eurodolara. Dlatego jego broń można powiedzieć, że strzela walutą. Tak jak mówię, nie ma to żadnego sensu w polskim tłumaczeniu. W angielskiej wersji językowej ma to pewne meritum i pewien sens, który w jakiś tam sposób mówi, że Dexter wystrzelał się z każdego argumentu albo z każdego, jak to tam jest mówione, Eddie, czyli eurodolara, ale tak jak mówię, w polskiej wersji językowej nie ma to żadnego sensu. W ogóle teraz podczas montażu zauważyłem, że jest tutaj taka jedna klatka, w której respi się samochód. To pewnie był samochód Takemury, którym uciekaliśmy podczas prologu, no ale już never mind. Czy wiedzieliście, że w misji Kto sieje wiatr da się ominąć całą lokację, nie konfrontując się z ani jednym przeciwnikiem i uratować Sola? Wystarczy tylko, że macie odpowiednio rozwinięte zdolności techniczne. Z boku lokacji znajduje się wejście do kanału. Możecie do niego wejść i odblokować sobie przejście, po czym wystarczy tylko otrząsnąć Sola i go stamtąd ewakuować. Szybki i prosty sposób na zrobienie misji.
Sol?
Masz moje pierdolone cygaro?
Cygaro?
Mówiłem wam, skurwysyny. Cygaro. Dobrze zmrożona flaszka i dwie dziewczyny do towarzystwa. To albo możecie pocałować mnie w dupę.
Dziękuję za oglądanie odcinka. Jeżeli nie wiedzieliście o którymś easter eggu albo zaciekawił was, możecie dać znać w komentarzu. Możecie też napisać, o jakim innym easter eggu mógłbym zrobić odcinek. No i to tyle. Na razie.